Cześć, witam na moim kanale. Jestem dzisiaj z siostrą sam w domu. Zaraz wam pokażę, jest nowa aktualizacja w Brawl. A teraz, jak widzicie, skrzynkę otworzymy sobie ją. Nic tam niestety nie dropnęło, ale mamy jeszcze, pokażę wam, jak to wygląda. Rabunek prezentów, zbiory klejnotów, nic się nie zmieniło. Poprawię, ale patrzcie. Jest statek, nowa mapka, jest nowa gra, jak widzicie. No, to może teraz nadeszła kolej. No niestety, nic nie dropnęło. Mówi się trudno. Ale będziemy próbowali, mm, mm, pokażę wam wszystkie mapki ogólnie i pokażę wam dobre, dość, bardzo dobre postacie na tą grę. Ogólnie gra na tym polega, by, za, by skraść prezent do naszego prezentu, ten czerwony. I wtedy mamy jeden punkt. Niestety, ale Brock to powinno nie złagodzić, chyba że wszystko zepsuje. Nie! Piper! Błagam. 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 Piper. Ja cię błagam. Załatw go. Nie. No dobrze. Jeden punkt dla nich niestety. Trzeba zabrać im prezent. Ale trzeba też go chronić. Załatwiono go? Brock próbuje skraść prezent. Mamy go. I teraz będziemy jechali prosto do prezentu. Bum, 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 bum. Nie. Nie udało się skraść prezentu. Może Brock to zrobi. Brock. Nie żyje Brock.
Nie, przegramy to. Dobra, dacie tą postać. Ostatnie sekundy meczu. Niestety teraz nic już nie przyjdę. No to może Colt.
Niedobrze. Sobie tak to zrobię. Sześć go zostawiam. I wtedy remis. Może Shelly by była nadal dobra. Z jednej strony, czemu nie? Brawl wymyślił fajną rzecz. Szkoda tylko, że nie można swojego pleców przenieść do strefy wolnej.
No i przyjąłem im prezent dla Mikołaja. Ojej, prezent jest blisko. Gdzie on jest? Gdzie on jest? No. To jest nasz prezent. Say what? Nie wiadomo. No to z nimi nie gram. Mamy znowu. Albo duo Frankiem. No Franka lepsza. Ogólnie jest nowy tryb. To już mówiłem z jednej strony. O, trzy skrzynki. Ja kocham ten ekstra. Ogólnie y, wchodzę do Brawla i nagle patrzę, aktualizacja. Nie no, no, czułem się jak w niebie. Czemu akurat na Franka?
Żeby Sandy miał. A serio? W co ten gościu się wpakował? Co ten gościu się wpakował? Drugi, trzeci. Kurczę. I takie fajnie by było, jakby nam dropnęła. Pokażę wam nową, nowego zadymiarza. Dobra. Proszę. Ale, co dziwne, nie ma jednego... O, a jest! Jest! Max. On się pojawi. On będzie mityczny. To będziemy zbierali skrzynki na Maxa. Ogólnie, no bo Max widzieliście sami chyba, oglądaliście filmiki na YouTubie. Jak jest. Nie no. Max jest szacun. Na przykład jak Edit jest taki wolny, to on tak za, i, i, i to jest fajne, że je, dzięki te, jego ultowi i jego podwładni mogą szybciej biec. Nie, no nie no, czemu on na mnie nie zaczekał? Równo dziesięć procent. No ale to... Ogólnie będę zbierał strasznie skrzynki na tego Maxa. Bo chociaż na maj, no. Albo może sobie go kupię. No. Trudno, będę musiał kupić, jeżeli mi nie dropną. Chyba że megabox. Nie wiem, napiszcie mi w komentarzu, co mam zrobić. Czy mam kupić jedną z tych postaci? Czy mam otwierać megaboxy? Czy mam sobie kupić pakiet, czy może skiny? O, no fajnie. O nie, Bibi, Bibi, Bibi. Awaria. Dobra, zabite.
Kurczę. Dobrze. Może to też naprawię. Sobie lepiej. Max? Czy mi się przewidziało? Jak to może być Max? Nie widzę. Ojeny. What? Powiedzcie mi, jak to się dzieje? Powiedzcie mi. Bo ja nic nie wiem. No też... What? To niewiarygodne. Albo ktoś ją sobie kupił, albo ktoś ją dostał. Co jest? Nie, no niewiarygodne. No ktoś tu dostał. Ale ja, ja, jeden sapek. Dobij go. Dobra, dajemy, jedziemy go. Uwaga, tańczymy dla Piper. Lewo. Dawaj. Dawaj. Czemu ona nie używa ulta? Spadamy. Nie używa. Raczej. Myślałam, że nie używa ulta. Nie.
No i ogólnie, jak widzieliście, Max. Myślałem, że Maxa nie ma, ale B jest B, jest i Max będzie. Wypróbujemy sobie i Maxem. Pytanie, czy Max samego siebie może spry. O, czyż on jest szybszy? Przez ile sekund? Jeszcze raz. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Sześć sekund nie jest, ale jak on śmiga, patrz. Nie no, widzicie, jak on śmiga. Jaki ma ta, ty, a czym strzela? Pytanie, czy uda się do wody. Nie. Max jest ekstra. Tylko tyle. A teraz zobaczymy sobie. Ogólnie, jeżeli nie wiecie, to ja mam dwa konta. Zobacz, nie dwa, ale cztery, cztery albo pięć. A, on strzela tym. A już od razu może strzelać po strzale, jej się szybko to ładuje. A, jej. A osobę spowalnia. To jest dobre. A słaba też. Zobaczymy coś, czekajcie. Patrzcie, to słaba. Nie, tylko jedną osobę. To jest słabe, ale ona jest ogólnie dobra. Ej, patrzcie, to mi jest pszczoła. Nie, no, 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 godzinę. Ale to spowolnienie dużo zadaje. O, dwa tysiące. Dwa tysiące to drugi strzał. A to? Nie no. To jest zajebista. Jak widzieliście.
Jest ekstra. No mapka od piłki nożnej się nie zmieniła pewnie. Ale też sobie ją zobaczymy. Co tam. No, tak jak widzicie, zmieniło się tylko chyba to, że woda jest Sandy najgorzej. Nie no, no teraz Sandy będzie najgorzej pokonać. Nie muszę. Wiesz. Ja nie widziałem. Ja to bramkę. Nie wiem, chciał zrobić, ale napiszcie, większość głosów decyduje. Mój głos się liczy jako trzy głosy, a wasz jako jeden, czyli normalnie. Która ilość? Napiszcie, na kogo głosujecie, na co. Napiszcie. Nawet sam jestem ciekawy. Co byście zrobili? Strzelaj! Co ona zrobiła? Zmarnowała to wszystko. Teraz ona jej zastrzeli. Zakład. Się założy. Nikt już u nas będzie, no. Dobrze, no. Dawaj. W ostatnich sekundach. Dziesięć. Będą mogli strzelić gola. I koniec rozgrywki. Wygraliśmy. Fajnie, piąta mocna El Primo. Pokażę wam ogólnie moje inne konta, są w innym klanie ogólnie.
Ekstra są te skiny. Oczywiście wypróbujemy. Zobaczymy, czy jest jakiś efekt lepszy. Jest nowy efekt. Widać. Jak jest ult. Pierwszy skin. O, prezent. Ekstra. A teraz drugi skin. No i to tak sobie nie efekt. Szybko przeciwnik. Uwaga, jak on, jak on będzie działał. Jaki, jak on wygląda fajnie. Okej, efektu widzicie nie ma. Ale jest drożyzna. Dużo kosztuje. A na sam koniec odcinka oczywiście kupujemy punkty mocy. Chcemy sobie ulepszyć wszystkie postacie. Później kupię to ekstra skrzynki będę zostawiał, żeby mój kolega tylko jej nie otworzył. Oj, trzydzieści pięć. No, to tyle. No, ty, no to tyle na dzisiaj. Powiedzcie, jak wam się po podobał odcinek.
Już nie nagrywasz?
No.
Ale na, po, na
To do widzenia.